osiemset, brawo. Teraz dwieście dodać dwieście, powiedziała. Czterdzieści tysięcy, powiedziała Lila. Brawo, idziecie bardzo dobrze. A teraz sto dodać sto? Dwieście, wykrzyknęła Lila. Osiemset dodać osiemset. Trzydzieści tysięcy. Siedemset odjąć dwa. Sześćset dziewięćdziesiąt osiem. Zawołała. Brawo! Lila! Naprawdę jesteś dobra w tej matmie. Może jednak nie okazałaś się kiepska? Jesteś dobra, a nie kiepska. Chyba ktoś w szkole cię dzisiaj pochwalił, prawda? Powiedziała mama. Była to Agnieszka. Odpowiedziała Lila. No, na pewno Agnieszka. Agnieszka cię to chwali wszystkim, bo to twoja najlepsza przyjaciółka. Powiedziała mama. Na pocz- ale nadal y, mama i, i Lila nadal ćwiczyli sprawdzian. I w niedzielę nawet. Ale następnego dnia było tak, że Lila stanęła na pokoju i z uśmiechem. W taki sposób, jak widzicie na ilustracji. Była w, w super humorze. Był piątek, dwudziestego drugiego kwietnia. Sprawdzian, nareszcie sprawdzian, doczekałam się sprawdzianu. Zawołała Lila. Może być inna kolejność, okej. Tygodnia, okej. Mm. Zawołała Lila. Też między dwoma oknami i dwoma serduszkami w jej pokoju, jak na ilustracji widzicie. Mama usłyszała, nagle mama usłyszała i krzyk zawołała. Och, Lila, jesteś moim, jesteś moim pierwszym dzieckiem, które doczeka, które uwielbia takie trudne sprawdziany. Czytaliśmy, no to znaczy czas, żeby przygotować się do trudnej akcji. Powiedziała mama. Hurra! Sprawdzian! Nadchodzi sprawdzian! Śpiewała podekscytowana Lila. Lila teraz poszła z mamą do szkoły. Pożegnała się z mamą, a mama poszła do pracy, a ona wyszła do klasy. W klasie dzieci były przygotowane do sprawdzianu.
Lila siadła w ławce przy oknie obok, obok Agnieszki, jej najlepszej przyjaciółki, jak wiecie. Hej Lila, mam nadzieję, że doczekałeś się sprawdzianu. Ja tak, ale troszkę się stresuję, powiedziała Agnieszka. Spokojnie, na pewno wszystko będzie pod kontrolą. Będę ci troszkę pomagać, na wszelki wypadek. Ale nie mów tego nikomu, w końcu to sprawdzian. Dlatego nikomu się nie pomaga, tylko jest się samodzielnym. I się nie podpatruje do innych, tylko patrzy się na swoją kartkę. Wyszeptała Lila do ucha Agnieszki tak, po to, żeby nikt tego nie słyszał. No, dobra, zaczynamy. Sprawdzian. Niedługo się rozpocznie o ósmej trzydzieści, powiedziała Agnieszka. Okej, powiedziała Lila. Lila i Agni- Lila i Agnieszka siedziały w ławce. Spokojnie, bez nerwów. Pa- na, ale teraz najpierw rozpoczął się pierwszy sprawdzian. Moi drodzy, pierwszy sprawdzian. Obycie to działanie. czterysta dodać czterysta. Sze- y, siedemset odjąć dwa. sto dodać sto. I dwieście dodać dwieście. Ale mam nadzieję, że każdy z was ćwiczył, powiedziała uśmiechnęła się pani Mariola. A Mariola zaczęła rozdawać kartki. A dziś zaczął robić. Wyciągnęła długopisy zmazywalne i zaczął robić. czterysta na czterysta. Lila, ile to jest? Zapomniałam, powiedziała Agnieszka. osiemset, powiedziała, wyszeptała dziewczynka. Okej, wyszeptała dziewczynka. Li, y, Agnieszka. Kiedy Lila powiedziała do niej coś ważnego, to już się kończy. Lila natychmiast napisała wynik. Znaczy Agnieszka na, od, już napis, od razu napisała wynik. A resztę zrobiła samodzielnie. siedemset odjąć dwa. sześćset dziewięćdziesiąt osiem.
sto dodać sto, dwieście, dwieście dodać dwieście, czterdzieści tysięcy, czterdzieści milionów, czterysta. Ale były też inne, czyli trzysta dodać trzysta, siedemset, osiemset dodać osiemset, pięć tryliardów. I na koniec dwieście, pięćset odjąć pięćset. To było dla wszystkich prościzna. Było to zero. Wszyscy to wiedzieli, no bo wiedzieli, że jak się odejmuje tą samą liczbę, no to zawsze będzie zero. Więc po co to w ogóle na palcach liczyć? Od razu każdy to wie. Choć dwulatek na pewno tego nie obliczy. On nawet nie zna się ani trochę na matmie. Nawet nie wie, co to jest matma. Wszyscy tak myśleli. Lekcje trwały, już była jedenasta lekcja, aż w końcu dwunasta, ostatnia. Było to liczenie prezentów i było trzeba je pomnożyć. Czyli napisać działanie na mnożenie. Było dziesięć prezentów, a potem były dwa. dziesięć dodać dwa, no to musi napisać dziesięć razy dwa. Było to sześćdziesiąt dziewięć. Na dwunastej lekcji były też inne dzia- działania, zadania i inne fajowe ciekawostki. Pani Mariola tylko podeszła do ławek innych dzieci i powiedziała: Koniec lekcji, moi drodzy! Ciekawe, czy sprawdzian był dla nas trudno, był, sprawia wam trudność, czy może był dla was prościzną? A może było to dla was prostsze niż policzenie litr, niż mierzenie litrów miodu w słoikach? Powiedziała pani nauczycielka, zapytała pani, nauczy- pani Mariola. To było prościzna! Wykrzyknęła cała klasa.